O proszę, jakieś opuszczone coś. Najlepsze rzeczy znajduje się przypadkiem. Wow, tu jak miło. Dobra, ale to to ja wam muszę pokazać. Kombajny koszą, ale kombajn ci nic nie zrobi. Nie musisz go pilnować. Kolejny dzień podróżowania po Pojezierzu Wielkopolskim. Dzisiaj taki dzień, no niby słoneczny, ale dosyć chłodny. Tak wyjechałem, zawiało takim wiatrem i aż musiałem założyć koszulkę z długimi rękawami. No taki ten wiatr nieprzyjemny. Na szczęście nie taki mocny jak wczoraj. O, tam sobie kombajn pojechał. No już, wracaj do domu. Dobra, lecimy. To jest chyba szlak cysterski. Bo na drzewie był symbol, to takie białe pole z czarnym krzyżem wymalowanym. I nie chodzi tu o krzyżaków. Szlak cysterski. No jadę sobie nim, ale wjechałem przypadkowo. To takie jakieś zabytki sakralne. Powiedzmy, że nie jest to dla mnie wybitnie interesujące. No, ta kraina jest całkiem ciekawa architektonicznie. Muszę powiedzieć, że tutaj te budowle takie przykuwające wzrok.
O, wertepy przeokrutne. I piaski. No tak, tutaj te takie boczne drogi często są takie mocno wyboiste. Także jest to pewne wyzwanie. To nie jest coś, po czym się jedzie od tak szybciutko. To sobie można polecieć. Szuterki premium to to nie są. No właśnie, widzicie, co tu się dzieje. O Jezu. No szkur... O nie, kolejne wertepy. No dobrze, tego wymaga przygoda. O proszę, jakieś opuszczone coś. Najlepsze rzeczy znajduje się przypadkiem. Mm, sala bawialna. Ło, tam jakieś zwierzę sobie pobiegło. To był jeleń albo sarna. Tutaj stał. O, tam idzie. Nie wiem, czy było widać. To był chyba młody jeleń. No, na sarnę to było za duże. Wyglądało jak młody jeleń z takimi niedużymi rogami. Ło, piwnica. Kotłownia.
No dobrze, to jednak sobie weszliśmy na pięterko. Tutaj jest druga część tego obiektu, ale już tam nie będę właził. Traska przede mną, chcę jechać dalej.
All around the silence of the fall, falling mute round the feet of those who've grown used to turning away from you. I was by you when you lost your way.
Zejdziemy sobie tutaj na pomościk. Ciekawe, w jakim on stanie. E, chyba jest dobrze. Git. I z mapy wynika, że jest to Jezioro Czarne. Wow, tu jak miło. Żeby się tutaj nie spie... Malowniczo. O cholera. Polecam miłośnikom ładnych widoczków z nutką takiego ryzyka i szaleństwa.
A ten widok, zapach rozgrzanego asfaltu, ludzie pracujący w polu i to takie nieruchome, letnie, senne powietrze. To jak powiew dzieciństwa. Bardzo się kojarzy z wakacjami. Dobra, ale to to ja wam muszę pokazać. To jest właśnie ta Polska powiatowa i gminna w aspekcie infrastruktury rowerowej. Tu się czasami dzieją takie kwiatki, że to jest po prostu głowa mała. Patrzcie na to. To jest droga dla rowerów, która jest tak naprawdę jakimś, no tak naprawdę pasem rowerowym wydzielonym w jezdni. To ma szerokość, nie wiem, no półtora metra, może nawet tyle nie ma. Ludzie święci, co to w ogóle ma być? Przecież to jest jakiś, jakiś kurwa absurd. I teraz rowerzysta, który będzie jechał czymś takim, no to tak naprawdę jakby jechał pod prąd. Nie no, to jest po prostu niewyobrażalne. I sobie teraz wyobraźcie taką sytuację, że z naprzeciwka nadjeżdża, dajmy na to, dwoje rowerzystów, stamtąd nadjeżdża samochód i zza moich pleców też nadjeżdża samochód. I co w takiej sytuacji? Jak my się mamy tutaj wszyscy minąć? Kto to zaprojektował? Kto to zatwierdził? Jakim cudem to się w ogóle stało? To jest jakieś... Dobrze, słuchajcie, ja szanuję swoje zdrowie i życie, więc ja sobie stąd zjeżdżam. Nie będę tym jechał. My tutaj. Tutaj wygląda na to, że będziemy jechać jakąś traską wzdłuż jeziorka. Także ja wam pokażę. Póki co mamy po lewej bardzo drogą i designerską chałupę. No to sobie już zjeżdżamy w kierunku jeziora. Taką oto ścieżynką. Bardzo przyjemny zjaździk. Dobrze, gdzie tu jest zjazd? Hmm. Czyżby tutaj?
Hamulce skrzypią jak stara lokomotywa. Elegancko się leci. Kurwa. Ścieżynka, fest. Nad jezioro konsumować kebabik.
Understand. All out in the weather of this soul. Roll around the silence of the fall.
Falling mute round the feet of those who've grown.